LegiaWarszawa Zrinjski Mostar, ekipa stołecznego klubu przed swoim czwartym meczem w tegorocznej edycji Lidze Konferencji. Jak zagra drużyna Kosty Runjaicia, jakie ma mocne argumenty, ile kosztuje skład, a także jak wyglądają rywale. O tym w dzisiejszym materiale. Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Przed Wami materiał zapowiedziowy, w którym przeanalizujemy sobie Zrinjski Mostar i pochylimy się nad tym spotkaniem w czwartek dziewiątego listopada właśnie pomiędzy Legią a ekipą z Mostaru. Na samym początku oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, czerwony guzik na dole, pamiętajcie też o kciuku w górze pod filmem, a teraz zaczynamy. Przede wszystkim spójrzmy sobie na tabelę. Tabelę grupy Ligi Konferencji, grupy E. Jak doskonale widzicie, Legia jest liderem, natomiast rywale Legii plasują się na miejscu trzecim. Jedna wygrana na koncie z A Z Alkmaar w, na inaugurację w pierwszym meczu kolejki Ligi Konferencji po takim szalonym starciu, kiedy padł wynik cztery do trzech. Też rzut oka na właśnie te ostatnie spotkania, bo myślę, że warto do tej historii się odnieść. Legia, która właśnie na początku wygrała z Aston Villą, później niespodziewanie poległa, no i na samym końcu wygrała przed kilkoma tygodniami ze Zrinjskim. Natomiast właśnie rywale to jest najpierw wygrana cztery do trzech z A Z, później porażka z Aston Villą zero do jednego, gdzie, gdzie bramka padła w samej końcówce spotkania, no i oczywiście na samym końcu ta konfrontacja z Legią i porażka jeden do dwóch. Dodajmy, tak patrząc trochę szerzej z perspektywy Legii Warszawa, że no to jest taki kluczowy tydzień. Rozmawiałem wczoraj z Maciejem Frydrychem z portalu legioniści kropka com, a także Przegląd Sportowy. Zresztą cały ten podcast możecie sobie sprawdzić w tej chwili, rzucam wam tutaj linka. No i generalnie mówiliśmy o tym, że faktycznie no Legia jest przed takimi swoimi kluczowymi dniami, które będą rzutowały na najbliższe miesiące, no bo rzeczywiście jest duża szansa, aby sobie gdzieś tam no już prawie zapewnić awans do fazy pucharowej Ligi Konferencji, a na pewno zwiększyć notowania do tego, no bo taka wygrana ze Zrinjskim spowoduje, że stołeczny klub będzie miał dziewięć punktów, a już w weekend też to warto oczywiście podkreślić, Legia mierzy się z Lechem Poznań, także też takie starcie na szczycie Ekstraklasy, więc z pewnością mobilizacja w stolicy jest spora. Rzućmy też okiem na te ostatnie tygodnie Legii Warszawa, no bo myślę, że ten październik no chyba do zapomnienia, bo naprawdę wyglądały te tygodnie w październiku koszmarnie. Jeżeli chodzi o mecze drużyny Kosty Runjaicia, no to tak jak widzicie, najpierw to była ta porażka z Jagiellonią zero do czterech w Białymstoku, później wspomniany mecz z A Z w Lidze Konferencji, porażka zero do jednego, następnie przegrane mecze w lidze z Rakowem i ze Śląskiem, przełamanie ze Zrinjskim Mostar, następnie porażka jednak ze Stalą Mielec, ale te dwa ostatnie mecze gdzieś tam tchnęły ekipę stołecznego klubu i wpuściły dużo pozytywnej energii, no bo to jest ta wygrana w Pucharze Polski z G K S-em Katowice, a także ostatni ligowy mecz, mecz zresztą przyjaźni, wygrany z Radomiakiem Radom. Teraz oczywiście pełen fokus na Zrinjski, natomiast jestem przekonany, że jeszcze jakby kibice Legii, włodarze, sam trener i piłkarze mają taką świadomość, że no gdzieś tam ten kryzys jeszcze do końca nie został zażegnany. Myślę, że takie dwa zwycięstwa w najbliższych dniach Będą smakowały wybornie, zwłaszcza że po pierwsze będą ważyły dużo, no i też spowodują, że faktycznie już drużyna tak na dobre wjedzie na swoje odpowiednie tory. Te dwa ostatnie mecze wygrane oczywiście są fajne, natomiast myślę, że jeszcze nie do końca ci kibice Legii, którzy nie są do końca przekonani, właśnie się w tym utwierdzili. Zwróćmy uwagę, jak może wyglądać skład Legii Warszawa na to spotkanie ze Zrinjskim. Myślę, że do boju Kosta Runjaić może tutaj wpuścić takich zawodników. Od bramki to jest Kacper Tobiasz, dalej Artur Jędrzejczyk, Radowan Pankow i Ribeiro. W środku pola myślę, że mogą zagrać duet Slisz Czelaka, na wahadłach Wszołek i Gil Dias, dalej Josue, także Ernest Muci, no i na szpicy Blaž Kramer, który ostatnio no, gdzieś tam wygryzł Tomasa Pekharta i jest takim, no powiedziałbym, pierwszym napastnikiem, tak przynajmniej pokazują te ostatnie tygodnie. Natomiast krótko, jeżeli chodzi o argumentację tego składu. Trzy korekty względem meczu poprzedniego między Zrinjskim a Legią, jeżeli chodzi właśnie o to zestawienie. Myślę, że tutaj na skrzydle zagra mimo wszystko Gil Dias, który od trzech ostatnich meczów gra od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty. To warto podkreślić, że Portugalczyk, no wydaje się, ma w tej chwili pewny plac na lewej stronie, zwłaszcza że gra naprawdę dobrze. Drugą korektą, którą tutaj, no mam wrażenie, że dokona trener Kosta Runjaić, będzie Ribeiro, który może zastąpić Kapuadiego, a także pamiętajmy też bramkarz Legii, a więc Kacper Tobiasz, no bo niespodziewanie w Mostarze bronił Hładun, bronił całkiem nieźle, natomiast myślę, że też no to musiał być taki też impuls dla Tobiasza po pierwsze, a po drugie chyba jednak Runjaić nie będzie chciał zaburzać tej rywalizacji i tej hierarchii na bramce, więc właśnie najpewniej w meczu ze Zrinjskim zagra od początku Kacper Tobiasz. Jeżeli chodzi o sprawy kwotowe, a więc ile kosztuje jedenastka Legii, bo zawsze te zestawienia sobie gdzieś tak pozycjonujemy, a więc porównujemy sobie też zestawienia właśnie polskich ekip kontra rywale. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o skład Legii pod lupą, uwzględniając właśnie finanse. Jedenastka Legii, ta, którą tutaj desygnowałem, kosztuje mniej więcej, to są oczywiście kwoty, gdzie źródłem jest Transfermarkt kropka de, dwadzieścia jeden przecinek pięć i pięć miliona. Najdroższym piłkarzem jest oczywiście Bartosz Slisz, a więc reprezentant Polski, który no, właściwie na sto procent wybiegnie od początku. Dalej to jest Ernest Muci. Tutaj oczywiście można się zastanawiać, czy trener Kosta Runjaić wypuści właśnie Albańczyka, czy ewentualnie da szansę Markowi Gualowi. No i na samym końcu powiedziałbym ten podium finansowy zamyka Kacper Tobiasz. Jego wycena transferowa to cztery i pół miliona euro. Robi się ciekawie, kiedy porównamy sobie oczywiście też te wyceny transferowe rywali, a więc drużyny Zrinjskiego Mostar. Na samym początku skład, tak może zagrać ekipa gości przy Łazienkowskiej w czwartek. Od bramki to jest Marić, wyżej Czorluka, Jakowlewicz, Radić i Ticinowicz, wyżej Iwancic, Kis, a także Candija. No i tercet ofensywnych piłkarzy będą stanowić najdroższy w tym zestawieniu Cuze, kapitan Bilbija, piłkarz, który przypomnijmy tylko trafił bramkę w tym poprzednim meczu właśnie Zrinjski Legia, a także na samym końcu Hrvantić. Oczywiście tutaj korekt może być więcej, nie będę zgrywał eksperta, nie śledzę na co dzień tamtejszej ekstraklasy, także sugerowałem się po pierwsze tą ostatnią meczem, tym ostatnim meczem właśnie Zrinjskiego w Lidze Konferencji, a także ostatnimi meczami w tamtejszej ekstraklasie. Także tutaj myślę, że naprawdę Ten tercet ofensywny, no to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, bo właśnie ten napastnik, a więc Bilbija, no to jest też piłkarz szalenie skuteczny. trzynaście bramek, a także sześć asyst w tym sezonie. Myślę, że to nie jest dzieło przypadku, zwłaszcza że strzelił gola w tym meczu z Legią Warszawa. No i żeby dodać legionistom otuchy, myślę, że warto zerknąć w tej chwili na wartości rynkowe tych piłkarzy, a więc zawodników Zrinjskiego Mostara. Także tutaj możemy odetchnąć, bo ta jedenastka kosztuje ledwie ponad pięć milionów euro. Najdroższym piłkarzem jest skrzydłowy napastnik Cuze. Dalej to jest wspomniany Bilbija, to jest odpowiednio jeden milion euro, a także zero przecinek osiem. Pozostali zawodnicy no, kosztują w okolicach, powiedziałbym, pięćset tysięcy euro. W większości jednak jest tańsza, natomiast pamiętajmy, no po pierwsze pieniądze nie grają, po drugie gdzieś tam no, ta liga jest też no, mniej medialna i też co za tym idzie gdzieś tam no, ceny tych zawodników są zdecydowanie proporcjonalnie niższe. Natomiast no, futbol znał nie takie przypadki, kiedy piłkarze zdecydowanie teoretycznie lepsi, a na pewno drożsi, wyglądali słabiej i na końcu przegrywali. Oczywiście mam nadzieję, że taki scenariusz się nie wydarzy. W czwartek dziewiątego listopada przy Łazienkowskiej, no i tutaj Legia oczywiście musi sięgnąć po komplet. Ten komplet oczywiście musi być też, no i chyba jest obowiązkiem, myślę, że nikt nie wyobraża sobie scenariusza innego niż właśnie wygrana nad drużyną Krunoslava Rendulicza. Pamiętajmy też, że Legia jest w bardzo komfortowej sytuacji, bo tak jak wcześniej widzieliśmy grupę Ligi Konferencji, no to właśnie Legia ją po pierwsze otwiera, a po drugie tym obecnym takim bezpośrednim konkurentem, jeżeli chodzi właśnie o Legię Warszawę, jest Aston Villa, z którą Legia przecież wygrała, a Anglicy, podobnie zresztą jak drużyna stołecznego klubu, ma również na koncie, mają również na koncie sześć oczek, także naprawdę komfortowa sytuacja. Wyobrażam sobie, że taka wygrana ze Zrińskim i naprawdę myślę, że nawet remis z ekipą z Birmingham w następnej kolejce ustawi Legię, no i spowoduje, że no właściwie ten awans do fazy pucharowej będzie niemalże pewny. Na samym końcu rzut oka na terminarz, a więc na te najbliższe miesiące z perspektywy drużyny stołecznego klubu, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, w piątej kolejce, dokładnie trzydziestego listopada, Legia mierzy się z Aston Villą, to jest oczywiście mecz rozgrywany na Villa Park, a więc drużyna Matiego Casha podejmie właśnie stołeczny klub i na samym końcu, a więc w połowie grudnia, dokładnie czternastego, Legia gra u siebie z A Z, no to też będzie taki mecz, no pewnie, no nie wiem czy dodatkowego ryzyka, ale mecz też pewnie szczególny z uwagi no przede wszystkim na te tragiczne i skandaliczne wydarzenia w Holandii. Zobaczymy też, czy z udziałem kibiców gości, czy jednak gdzieś tam klub A Z będzie chciał się z tego wycofać, natomiast no to jest z pewnością melodia przyszłości. Teraz skupmy się na czwartku i na tym, żeby Legia wygrała ze Zrińskim. Ja obstawiam wynik trzy do zera, liczę na taką fajną, pewną, odważną i też efektowną grę. Nie ma co się oszukiwać, natomiast przede wszystkim fajnie, jakby Legia gdzieś tam zachowała tę szczelność i tę powtarzalność, jeżeli chodzi o wyczyny z tyłu, no bo przypomnijmy, że pucharowy mecz z G K S-em Tychy na zero wygrany, tam wygrana trzy do zera, no i także ten mecz z Radomiakiem również wygrana, gdzie było zachowane to czyste konto, także fajnie, żeby ta tendencja się powtórzyła i żeby to była jakaś taka pewna ciągłość. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, to co możecie teraz zrobić, to zasubskrybować ten kanał. Wielkie dzięki, że dotrwaliście do końca, do zobaczenia i pozdrawiam.